Postęp, który się miał miejsce na świecie po, w zakresie zwalczania ubóstwa, został cofnięty o pięć do dziesięciu lat ze względu na pandemię. Mamy nadzieję, że sytuacja szybko będzie wracała do normy, ale na chwilę obecnej setki milionów ludzi znowu potrzebują pomocy żywnościowej, znowu walczą o przetrwanie. Możemy patrzeć na sytuację gospodarczą krajów Afryki, czy Azji, czy Ameryki Łacińskiej z punktu widzenia makro i z punktu widzenia mikro. Z punktu widzenia makro wiele z tych krajów importuje pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czasami nawet osiemdziesiąt procent żywności. Na przykład Syria importuje ponad połowę zboża, które potrzebuje do wypieku chleba. Takie kraje ze względu na konflikty, ze względu na kryzysy humanitarne, ale także ze względu na kryzys gospodarczy spowodowany pandemią COVID dziewiętnaście, bardzo często już nie mają pieniędzy, żeby importować żywność. W tym momencie, na przykład w takim kraju jak Syria, mamy do czynienia z ogromnymi brakami nie tylko leków, nie tylko podstawowych produktów spożywczych, ale nawet i chleba. Więc sytuacja taka powoduje, że albo tym krajom zostanie udzielona większa pomoc humanitarna, albo głód nie będzie tylko określeniem w przenośni, ale i dosłownie będzie głód zagrażał mieszkańcom takich krajów jak Syria czy Jemen. W krajach Afryki, które produkują żywność, jest ogromny problem z tym, że ze względu na utrudnienia w międzynarodowym przepływie handlowym, kraje te mają mniejszą możliwość eksportowania swoich produktów, przez co otrzymują mniej funduszy na przykład na zakup nasion czy na import żywności, a ze względu na brak nasion oraz suszę oraz zmiany klimatyczne i wiele innych czynników jest znacznie mniejsza produkcja żywności niż powiedzmy w roku dwa tysiące dziewiętnastym czy osiemnastym. O N Z szacuje, że ponad sto milionów ludzi w regionie pasa Sahelu, czyli południowych obrzeży Sahary, rozciągających się od, od Oceanu Atlantyckiego aż po Morze Czerwone oraz Jemen, który leży po drugiej stronie tego morza. Prawie sto milionów ludzi w tym regionie świata potrzebuje pomocy żywnościowej. To nie są osoby, którym się może trochę mniej dobrze wiedzie, to są osoby, które nie jedzą nawet czasami jednego treściwego posiłka dziennie. To są dzieci, które umierają z głodu, więc ten, ten skutek i humanitarny, i gospodarczy pandemii COVID dziewiętnaście jest, jest, jest przepotężny. Widzimy ogromne niebezpieczeństwo nie tylko większych kryzysów żywnościowych, kryzysów humanitarnych spowodowanych ekonomicznymi skutkami pandemii, ale także to, że ta bieda, te ekonomiczne skutki pandemii, czyli po prostu ubóstwo, będą kolejnym motorem nowych wojen, nowych konfliktów wewnętrznych, nowej migracji, więc ta sytuacja, którą będziemy mieli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, z punktu widzenia organizacji humanitarnych na pewno będzie bardzo ciężka.